Witajcie w kolejnym cyklu wideo na giery.eu. Starsi czytelnicy z pewnością kojarzą rubrykę Podsumogranie, czyli podsumowanie tygodnia w formie tekstowej. Postanowiliśmy odkurzyć ten pomysł, jednocześnie nadając mu bardziej atrakcyjną formę. O czym będzie w pierwszym odcinku? Powiemy sobie m.in. o polskiej premierze Age of Conan, wynikach sprzedaży najważniejszych gier Sony w 2008 roku, nowych grach serii Spore oraz zakończeniu prac nad Halo Wars oraz Killzone 2. Zaczynamy od dobrych wieści dla fanów uniwersum Halo. Ensemble Studios oraz Microsoft poinformowały, że strategia czasu rzeczywistego umieszczona w świecie znanym ze słynnej serii shooterów, czyli Halo Wars, została już ukończona i pojechała do tłoczni. Jeśli środki transportu odpowiedzialne za dostarczanie pudełek do sklepów nie zostaną napadnięte przez fanboyi PlayStation 3, premiera zgodnie z planem odbędzie się w lutym. Termin obejmuje także Polskę, co jest miłym akcentem. Ponadto dowiedzieliśmy się, że 5 lutego na Xbox Live zawita wersja demonstracyjna Halo Wars. W lutym nie tylko Microsoft dostarczy na rynek świetnie zapowiadającego się ekskluzywa. Po kilku latach nerwowego wyczekiwania studio Guerrilla wreszcie zamknęło pracę nad Killzone 2, a pracownicy udali się na, miejmy nadzieję, zasłużone urlopy. Europa z wyłączeniem Wielkiej Brytanii i Irlandii postrzela do Helghastów za równy miesiąc, natomiast mieszkańcy wyżej wymienionych krajów oraz Ameryki Północnej poczekają 2 dni dłużej. Killzone 2 to jedna z największych premier Sony w tym roku, dlatego też pokuszono się o przygotowanie specjalnego bundle packa PlayStation 3 z dyskiem o pojemności 80 GB. Jego cena to 300 funtów. 22 stycznia odbyła się polska premiera Age of Conan Hyborian Adventures. To pierwsza gra MMO zlokalizowana w całości. CD Projekt przyłożył się do prac nad przełożeniem produkcji Funcomu na nasz rodzimy język. Spolonizowano nie tylko napisy w dialogach czy menu, ale zdecydowano się także na zdubbingowanie każdej kwestii wypowiadanej przez NPC. Recenzja na giery.eu już niebawem. Niecierpliwych natomiast zapraszamy do przeczytania beta testu, jaki został opublikowany na naszym serwisie jakiś czas temu. I znów powracamy do PlayStation 3. Tym razem chodzi o wyniki sprzedaży ekskluzywnych dla tej platformy gier na terenie Stanów Zjednoczonych w 2008 roku. Zestawienie przygotowane przez grupę NPD raczej nie powala na kolana ilością sprzedanych sztuk Metal Gear Solid 4, Little Big Planet czy Resistance 2. Najnowsza odsłona przygód Snake'a rozeszła się w liczbie przekraczającej milion, natomiast mająca być szlagierem gierka o Sackboyach trafiła jedynie do 611 tysięcy graczy. Podobnie mają się sprawy z Resistance 2, którego sprzedano kilkanaście tysięcy mniej. Patrząc na analizy, sztandarowe tytuły PS3 oprócz MGS4 raczej zawiodły.
Rozpoczął się kolejny etap beta testów Battlefield Heroes. EADS konsekwentnie realizuje swój plan, zakładający, że gra nie będzie miała daty premiery. Po prostu etapami dołączać będą kolejne osoby, a właśnie teraz, po 3-miesięcznej przerwie, zainteresowani grą akcji utrzymaną w kreskówkowym stylu gracze mają szansę załapać się do grona beta testerów. Wystarczy odwiedzić oficjalną stronę gry, której adres podajemy u dołu, a następnie wypełnić odpowiedni formularz. Kilku redaktorów giery.eu już się zarejestrowało i wrażeniami podzielimy się najszybciej, jak będzie to możliwe. Producenci jednego z największych niewypałów ubiegłego roku nie zamierzają udać się na spoczynek. EA ogłosiło, że trwają prace nad kolejnymi tytułami z rodziny Spore. Pomimo przeciętnych ocen gra zdobyła popularność na tyle dużą, żeby rozwijanie marki było opłacalne. Elektronicy szykują 4 nowe gry. Galactic Adventures trafi na PC wiosną i poszerzy nasze działania w kosmosie. Będzie można zwiedzać planety i wykonywać najróżniejsze misje. Posiadacze komputerów osobistych otrzymają także skierowany głównie do młodszych graczy Spore Creature Keeper, w założeniach przypominający popularne niegdyś zabawki Tamagotchi. Swoje Spore dostanie też Wii. Gra o podtytule Hero położy nacisk na siłę tworzenia. EA szykuje także coś dla miłośników małych, wielkich bitew. Posiadacze kieszonsolek DS dostaną Spore Hero Arena, gdzie będą mogli zmontować stworka i wysłać go do boju. Dużo tego. Skojarzenia z The Sims nasuwają się od razu. Ciekawe, czy Spore dogoni rekordzistę w dziedzinie dodatków. Na koniec ciekawostka. Dla melomanów nie tylko. W sieci udostępniono całkowicie za darmo soundtrack z World of Goo. Naprawdę warto go pobrać. Kto nie wierzy, niech zajrzy do naszej recenzji. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dzisiaj. Czekamy na Wasze opinie i komentarze na temat nowego podsumogrania. No i oczywiście słyszymy się za tydzień.